Być może jest to najważniejsza historia, jaką usłyszysz w życiu. Pomoże ci przejść przez każde trudne chwile. Posłuchaj. Pewien rolnik miał gospodarstwo wzdłuż wybrzeża Oceanu Atlantyckiego. Słaba lokalizacja, bardzo burzowa, nikt się nie chciał u niego zatrudnić. W końcu do jego drzwi zapukał facet, pytając o pracę. Rolnik zapytał się go, jakie ma doświadczenie, a ten mu odpowiedział: potrafię spać, gdy wieje wiatr. Rolnik nie był zbytnio zachwycony tą odpowiedzią, ale był zdesperowany i potrzebował rąk do pomocy. Pewnego wieczoru znów rozpętała się burza. Rolnik natychmiast wstał i pobiegł do kwatery, gdzie przebywał jego pracownik. Obudź się, bo burza się zbliża, trzeba związać te wszystkie rzeczy, bo zostaną zdmuchnięte. Facet wstał i powiedział: nie, proszę pana, mówiłem panu, że mogę spać, kiedy wieje wiatr. Rolnik poczerwieniał ze wściekłości i mało brakowało, aby go zwolnił i wywalił na zbity pysk. Jednak kiedy wybiegł, żeby związać rzeczy, był zaskoczony tym, co zobaczył. Wszystkie stogi były przykryte i zabezpieczone. Kury były w kurniku, krowy w oborze, drzwi zaryglowane, a okiennice mocno zabezpieczone. Rolnik uśmiechnął się i zrozumiał, co ten facet miał na myśli, mówiąc, że może spać, kiedy wieje wiatr. Chodzi o to, że nie musisz bać się burzy w swoim życiu, jeżeli jesteś do niej przygotowany zarówno fizycznie, jak i duchowo. To, że przyjdzie burza, jest nieuniknione. To, na co ty masz wpływ, to twoje przygotowanie na trudne chwile. Zaobserwuj mój profil po więcej inspirujących historii.